Kuchenne rewolucje. W niedzielę w I T V N. Dawid Andres przemierza niesamowite Indie.
Zaczynamy nowy dzień pracy. Jestem zaskoczony Indiami. No szok, naprawdę szok.
Ten kraj coraz bardziej go fascynuje.
Tutaj nie zaznacie Indii, jakie znacie z katalogów. To wszystko tutaj jest nowoczesne.
Na każdym zakręcie czeka nowe wyzwanie.
Tyle od przepaści. Jest przygoda? Jest!
Ciężarówką przez Indie. Nowy sezon w niedzielę w I T V N. Rzuciły się na głęboką wodę.
Odkrywamy nowe miejsca.
I zamieszkały za granicą.
Zapraszam do Melbourne!
Co je zaskoczyło?
Można tutaj też dostać karę za chodzenie nago po własnym mieszkaniu.
Włosi nie jedzą, żeby żyć, tylko żyją, żeby jeść.
Luzik.
Lecimy!
Jestem z Polski. Nowy sezon we wtorek w I T V N. Zbudowały swój dom z dala od ojczyzny.
I love America.
Takie to farmerskie zadania.
Cztery bohaterki. Cztery różne światy.
Mam swoje kontakty, jak mogę, to pomogę.
Mam jedzenie dla piesków.
Jestem jedną z tych bardzo embarrassing mothers.
Cały jej świat. Nowy program w środę w I T V N.
No wiem, Aldonka, i dlatego przygotowałam coś w domu.